które są, ten live jest częścią podcastu Czas na życie marzeń. To jest taki mój projekt 30-dniowy, w którym powiedziałem Wam, że przez 30 dni będę nadawał takie live'y. I cechą tych live'ów jest to, że w zasadzie nie ma tutaj żadnych tematów takich zaplanowanych z góry, bo tematy oczywiście są. Często pytacie, jaki jest temat tego live'a. Ale w czym rzecz? W tym podcaście, w tym live'ie należącym do tego podcastu nie ma takiego tematu, którym ja się zastanawiam, który rozkminiam, piszę skrypt, scenariusz i potem wy oglądacie. <laughs> Dzisiaj jestem z moim koniem, który ma na imię Eberlina. Zobaczcie. I taki pojawił mi się dzisiaj temat, bo dzisiaj miała być jazda, ale się okazuje, że tej jazdy nie będzie, bo Eberlina kuleje. Coś sobie zrobiła w nogę i po prostu dzisiaj jest wykluczona z jazdy. Właśnie ją odprowadziłem z powrotem na padoczek, a ona sobie żyje tutaj. Zobaczcie. O, właśnie. To jest Eberlina. To jest klacz, koń małopolski. Duży koń w kłębie, czyli tutaj ma 1,70 m. Tak. Tak. Mhm. No, tak, to jest szkiełko. I dzisiaj taki krótki temat, bo tak jak Wam mówiłem, wchodzę tutaj na te live'y z krótkimi tematami. Końskie zdrowie. Nie wiem, skąd się wzięło powiedzenie końskie zdrowie, bo konie, podobnie jak i ludzie, też chorują. I właśnie ten koń może nie choruje, ale coś ma z lewą nogą, z prawą nogą. Trochę kuleje, ale tak jak my, tak jak człowiek, po prostu czasem sobie tą nogę nadwyręży. A w ogóle znajdujemy się w Kozich Głowach, niedaleko, a właściwie w Żeniszowie albo w Kozich Głowach, w Żeniszowie. To jest w zasadzie pod Częstochową. I zobaczcie, jesteśmy na padoku z konikami. Hej. Patrzcie, jakie są konie piękne.
Dzisiaj przyjechałem na konie z moją córką. Najczęściej moja żona jeździ z Anią, z córką. A ja dzisiaj miałem jeździć, a tutaj taki ząg. Eberlina kuleje i nie może jeździć. Ale tak, co Ebcia? Ojej. Co Ebcia? Hej. Hej, hej. Dzień dobry, dzień dobry. No tutaj konie mają prawdziwe Eldorado, bo nie stoją jak w typowej stajni na małym wybiegu albo w boksie, tylko mają takie pastwiska wielkie. To jeszcze nic, bo tam za tym pastwiskiem jest kolejne i tu jest kolejne i tam jest kolejne. Tych pastwisk jest dużo. Cześć. Ta modelka ma na imię Eberlina, jakbyście się pytali, ma 12 lat. Cześć, Paweł Pisarek. A gdybyście się zastanawiali, co to za live i jaki jest ten temat tego live'a, to jest taki live bez w zasadzie tematu. Dzisiaj Wam chciałem pokazać, jak jeżeli w ogóle subskrybujecie mój podcast Czas na życie marzeń, to to jest właśnie część tego mojego życia marzeń. To są koniki. Mamy takie oto piękne konie. I żyją sobie tutaj. I to jest prawdziwy wow. W ogóle samo patrzenie na konie wnosi dużo spokoju do życia. Ale nie można powiedzieć, że konie są spokojne. To są zwierzęta, które skąd streamuję? Streamuję z Żeniszowa pod Częstochową. Konie nie można <laughs> nazwać końmi spokojnymi, chociaż one się spokojnie pasą. To raczej są zwierzęta bardzo płochliwe, uciekające. Potrafią się nieźle skopać z innymi. Jak przywalą z kopyta, to po prostu Czasami bywa walka pomiędzy tymi konikami. Jeden i drugi koń. Ale konie piękne. No, faktycznie konie są piękne. W ogóle taka ciekawostka. Większość koni, zobaczcie, jakie one są wielkie, umięśnione. Większość koni w ogóle nie jest świadoma swojej siły. Dlatego są takie łagodne ogólnie. Chyba że jak już posmakują tej siły i wiedzą, do czego są zdolne, to różnie potrafi bywać. Jak byłem młody, to uwielbiałem rysować konie. Mają w sobie coś magicznego. No zdecydowanie konie to jest coś niesamowitego. Są po prostu magiczne. Hej! O, cześć Karapcia! Przyszła do mnie nauczycielka moja. Na tym koniu uczyłem się jeździć 8 lat temu. Chyba to jest karapcia, a może nie? Nie wiem, ale wygląda jak karapcia. Tak, to jest chyba karapcia. Nie, to nie jest karapcia. To na pewno nie jest karapcia. Pytanie, czy wiek jest przeszkodą, żeby kontynuować to rysowanie koni, bo może właśnie gdybyś starszy ateista wrócił do rysowania koni, to znów poczułbyś się młody. <laughs> Paweł Pisarek, wreszcie coś normalnego, wszyscy nagrywają tylko Robloxa. No, korzystajcie do woli. Dzisiaj miałem jeździć z córką konno, ale tak wyszło, że mój koń jest dzisiaj kulawy. Coś chyba sobie zrobiła w nogę albo nadwyrężyła i nie może chodzić. Ale za to wy możecie sobie pooglądać, jak się po prostu fajnie pasie. O zachodzie słońca prawdzie.
Ja pamiętam, że pierwszy raz jeździłem na stadninie w Gdańsku na Morenie za 20 lat temu. Tam był też ośrodek hipoterapii. No właśnie, konie przecież są często traktowane w terapii jako terapeuci. Tutaj w tym miejscu nie ma zajęć z hipoterapii, raczej jest to miejsce, w którym uczą się dzieci i młodzież jazdy konnej i też jazdy sportowej. No, ale konie mają zdecydowanie w sobie coś wielkiego. Dobra, Karapcia i Eberlina sobie poszły, to my też sobie idziemy. O, a tutaj jestem ja i konie. Idę do mojej córki zobaczyć, jak ona jeździ. A, w Richmond Park. A to jesteś z Londynem? Z Londynu? Starszy ateista? Czy z Polski? No właśnie, napiszcie, skąd jesteście. Paweł, starszy ateista. Richmond Park. 10 funtów za godzinę. 10 funtów za godzinę to nie jest w sumie tak dużo, z tego co wiem, bo w stajniach potrafi być nawet więcej za godzinę w Polsce. Widziałem takie stajnie, w których jest nawet i 120 zł za godzinę, to chyba więcej. A, 110 za godzinę. O rany, no to faktycznie. 110 za godzinę to jest jakiś koszmar. Ho, ho, ho. 110 za godzinę to faktycznie dużo. Ale Anglia pod względem jazdy konnej to już jest taki chyba sport bardzo, no mogę się mylić, z wyższych sfer. A, bo tam w ogóle przecież Anglia to słynie z jazdy konnej wręcz. Z jeździectwa może bardziej sportowego, ujeżdżeniowego. O, tutaj, żeby zaraz nam konie nie wyszły. A zaraz idzie koń, to może nie będziemy zamykać.
No. Jeszcze wam dam popatrzeć chwilę na konie. O, idzie sobie tutaj tajga do wodopoju. O, idzie już jakiś kucyk. On chyba będzie chciał sprawdzić, czy można przejść pod spodem. Ale my mu nie damy możliwości przejścia pod spodem. I zapraszam do subskrypcji, klikania w ten dzwoneczek, jeżeli chcecie dostawać moje powiadomienia o nowych live'ach. Nie obiecuję, że live'y będą z koni, ale coś tam mam zawsze fajnego do powiedzenia. Patrzcie, tamte konie myślą, że już idą na wieczorny, na kolację. Uuu, Tajga, co tutaj broisz? Dobra. To do zobaczenia, hej.